Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj zrobię sobie trochę luźniejszy dzień, bo mnie wszystko boli po tych zmaganiach z żywopłotem, ale lecę tam jeszcze dwie te mirabelki, mi zostały sadzonki, to zaraz sobie posadzimy. Pół dnia lał deszcz, także też się za robotę nie zabierałem. Teraz to już mało czasu zostało przed zmierzchem. Jak kury będę puszczał na zielonkę, to jedzia zamknę do końca. Na ten czas nauczony doświadczeniem z niedobrych wiadomości. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Druga kaczka, taka od francuskich, brązowa, padła. W gnieździe latała, latała, poszła znieść jajko i za jakiś czas zaszedłem sztywna i ją tutaj oglądaliśmy. Nawet z panem, co tam od dawna hoduje zwierzaki, to mówi, że na 90% się wyniosła jajkiem. Albo pierwsze składało, albo miała za duże, jakoś jej czy utknęło, czy ją tam, nie wiem, porwało w środku. Ale ona nie miała tak, że chodziła jakaś ospała, coś normalnie latała i w gnieździe się, no wyniosła, to się chyba mówi. Miałem kiedyś taki przypadek z jedną kurką, którą bardzo lubiłem, Hanka na nią mówiłem, też było na gniotach. Identycznie było, biegała, biegała, poszła znieść jajko i po niej, sztywna za chwilę. No niestety, co zrobić? Ja nie wiem, już się zastanawiałem, może one jakoś, wiecie, nie wiem, połączone były telepatycznie, jak jedna padła, to od razu ta jej siostra, która była prawie taka sama. No z tym przypadkiem Edziu to nie miał najmniejszego związku, no bo ona przecież tutaj była na wybiegu cały dzień. No trudno, nieszczęścia chodzą parami, jak to się mówi, a ja lecę te dwie ałycze jeszcze wtyknę gdzieś w ziemię i już tam będzie można wysprzątać. Płotek o dziwo się trzyma. Myślałem, że się obali, szczególnie, że dzisiaj wiało, padało, ale nie, elegancko. No dzięki temu deszczowi to nic tutaj nie muszę dzisiaj podlewać, mokro mają. Dobra, dwie sztuki mi zostały tych sadzonek, resztę udało mi się rozdać, no ale szkoda to wyrzucać, gdzieś zaraz tutaj wtykniemy w ziemię, gdzieś tutaj chyba przy płocie. Myślałem, że przy tym płocie, ale jakby porosły drzewa, to będą tutaj przeszkadzały, jak się będzie jeździło. To gdzieś tu, a może gdzieś bliżej kacznika, gęśnika. Nie, dobra, koło tego się będzie to wszystko podlewało. To i te się podleje. Nie wiem, czy one tu przy lesie mają szansę wyrosnąć, ale te bym ich nie przycinał w ogóle, tylko niech takie drzewa sobie rosną. O, powiedzmy, tutaj damy jeden, parę metrów dalej damy drugie. Tutaj nie powinny nikomu w niczym przeszkadzać, tylko szpadelek gdzieś posiałem. Dobra, lecę po szpadelek. O, tam jest ten mały. Dobra, ten mały starczy i sadzimy. I pierwsze zadanie na dzisiaj wykonane, obydwa drzewka zasadzone, podsypane oczywiście lepszą ziemią. Tych nie przycinam. Mam nadzieję, że porosną w górę, ponoć nawet 6 metrów w górę.
Mogą urosnąć, a my lecimy na drugą stronę bazy, bo tam kolejna misja przed nami, bo malutka z tą drugą kurką siedzą razem na jajkach. Trzeba im tam wygrodzić, bo rano strasznie im inne kury przeszkadzają, przepychają się, włażą na te jajka, dokładają następnych. To nie robota, trzeba im tam zrobić zamknięcie z taką ideą, że do południa trochę dłużej będą zamknięte w tej klateczce, a po południu się będzie im otwierały. Jak będą chciały, to sobie polatają. No i oczywiście w środku będą musiały mieć wodę i jedzenie. O, perełka w oknie, patrzy, co ja wyprawiam. Perełka to śpi dzisiaj cały dzień przez te deszcze. O, malutka z koleżanką się miejscami zamieniły. Malutka, nie denerwuj się, siedzisz tu od wczoraj, nawet jak ci doniosły jajka, to spokojnie je wysiedzisz. Chyba zajęła się jej, gdzie jest więcej, ona siadła, gdzie jest mniej. No dobra, już wam robię tu zamknięcie, bo z tymi innymi kurami to macie problem. Dzisiaj tutaj 5 kur siedziało i się naraz niosło. Tak będą im tu miksować te jajka, to będzie kłopot. Dobra, spróbuję te drzwiczki tam przemontować. Zobaczymy, czy się uda ta trudna operacja. Tutaj to się odkręci bez problemu. O, na magnesiku to się nie zgubi. Tylko to teraz trzeba całkiem. O, trochę jajek już jest tutaj dzisiaj. Trzeba to odkręcić całkiem i spróbować tu przykręcić. Albo do tego. No zobaczymy, czy to sięgnie. Jak nie, to tu deskę dobiję. Desek to teraz mam. Przykręcone jest. Działać działa. Tutaj górą żadna kura nie przejdzie. Wszystko się otwiera. No tylko trzeba deskę przynieść i tutaj dobić ten kawałeczek. U góry jest na czym złapać, na dole też. Zaraz polecę, poszukam takiego obrzynka, prawda perełka? Perełka w końcu z pieleszy wyszła. No ile można spać? Całą noc spała i dzisiaj cały dzień. Rano zjadła i się znowu położyła i spała już wieczór zaraz, dopiero na dwór wyszła. Taka cwana. No i dzisiaj taka pogoda, chyba ciśnienie niskie, cały czas deszcz padał. O, rano byłem na targu zboża, nakupiłem wszystkiego, bo już w beczce się robi pusto, ale na dzisiaj jutro mają, to opróżnię beczkę do zera i dopiero zrobimy im mieszankę. I aż 3 worki tej osypki dobrej pan miał dzisiaj. Wziąłem wszystkie, to będzie na mamałygę, żeby im mieszać. Dobra, lecę po tą deskę, bo gadam i gadam jak zwykle, zamiast robić. Elegancki obrzynek znalazłem, aż chyba trochę za długi on jest. Mógłby być krótszy, albo tutaj się jedną deskę odkręci. No mogłoby być trochę, a to można nawet jedno na drugie założyć. Dobra, gdzieś tak to przykręcam. Tu się będzie domykało, ale żeby tam w środku miały w miarę widno. Zamontowane elegancko. Teraz tylko zrobić tutaj zamknięcie. Przyniosłem już w tym celu nowiutki haczyk. Oczywiście tutaj nie ma do czego go przykręcić, chyba że to bym odkręcił i do tego go przykręcił. To też jest niegłupie, bo to mi tutaj nie będzie działało. No to tak robię. Malutka się biedna trochę stresuje, że tutaj się kręcę. Wydaje takie ostrzegawcze dźwięki, ale malutka, trochę się przesunęłaś, trochę jajek wystaje spod ciebie.
No ale to nic, malutka to dobra kwoka, zaraz pewnie się poprawi. Ona się trochę wierci przez to, że ja tutaj stukam, pukam, robię. Robię zamknięcie, już wam nie przeszkadzam. Zadanie wykonane bardzo profesjonalnie, równiutko. Teraz mają taki ładny areszt kwokowy do czasu wysiedzenia. Już myślałem, że na trytytki będę musiał to połapać, ale udało się tutaj na tą deseczkę. Proszę bardzo, otwieramy, zamykamy. Wszystko jest w porządku, już inne kury nie będą wam przeszkadzały. Na razie możecie mieć otwarte, bo już dzisiaj kury jajka zniosły. Już dziś wam nie będą tutaj zawracać gitary, ale ja lecę wam tutaj uszykuję wodę i paszę, bo ta szara kurka to strasznie nie lubi z tych jajek schodzić. I obawiam się, że może być głodna i spragniona. Dlatego, żeby miała pod nosem, przyniosę jej tutaj. Proszę uprzejmie, wszystko macie uszykowane, tylko przyniosłem jedzenie, to malutka zaraz sobie zjadła, może za chwilę i szara kurka też się poczęstuje. Pierwszy raz chyba mam taki przypadek, żeby dwie kury w jednym gnieździe siedziały. Zobaczymy, jak im pójdzie. Usiadły w bardzo podobnym czasie, jest szansa, że będą się kluły mniej więcej jednocześnie i może by razem wychowały, bo malutka jest bardzo pokojowa. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj dochodziło do jakichś konfliktów między nimi. No nie powinno. No dobra, to wszystkiego dobrego. Ja już wam daję tutaj spokój. Przymknę wam teraz już, bo cały dzień miałyście na latanie. Żeby nikt się wam tutaj nie pakował, no bo świeża pasza, świeża woda, to mogą być kury jeszcze zainteresowane. Z takich dodatkowych informacji, ta też chyba już tutaj usiadła, bo wydaje te specyficzne dźwięki, jak tutaj zaglądam, czyli jak zwykle, jak nie ma kwok, to nie ma, jak jest, to z 5 naraz. Ale te przynajmniej mam pod kontrolą i dodatkowa robota mi doszła, którą na dniach będę musiał zrobić, jakieś dodatkowe gniazda, szczególnie tutaj na dworze, może na dole by się wstawiło albo coś. No bo za mało, co tutaj teraz jedno wolne będzie. Tej jeszcze nie zamykam, nic nie robię, bo na pierwszy dzień, na noc gniazdo było puste. Także zobaczymy, czy na noc zostanie. Jak już jedną, drugą noc zostanie, to ją się pewnie tutaj oddzieli. I się zrobi nagle jedno gniazdo. A tutaj kaczuchy jak już porosły, patrzcie. Ta woda to można im teraz co 10 minut zmieniać i zaraz jest czarna i mało, bo już się w niej kąpią. Zaraz im zmienimy, może uda się nagrać, jak się pluskają te maluchy. Już nie takie maluchy. No szara kurko, czas pójść na swoje. Zauważyłem, że odkąd malutka usiadła, nie lata po podwórku, to szara kurka się trzyma tak na uboczu. Szuka właśnie takich jakichś skryjówek i sobie tak siedzi, się za nią rozgląda i nie ma, w gnieździe jest. Już kolejne dzieci będzie miała. Już tobie to starczy tego chodzenia z mamą. Najwyższa pora, żebyś się usamodzielniła. Prawda, perełka?
Woda wymieniona, ale oczywiście jak jestem z kamerą, tutaj czekam i czekam, to nie chcą się chlapać. Nie lubią być chyba nagrywane. Trzy kaczki, ale różnice w ich wielkości są duże. Ta, która się urodziła najsłabsza, jest zdecydowanie najmniejsza. No może nie tak zdecydowanie, po prostu ten, który się urodził pierwszy, jest zdecydowanie większy. Stąd taki widok na tą dysproporcję. Edziu w końcu zamknięty, można puścić kury. Jeszcze zaczęło delikatnie padać w międzyczasie. Kury się nie tłoczą przy bramie, bo kostkę mięsa dostały. Edziu zresztą też. Chwilę pokrzyczy na początku Edziu, ale zaraz się uspokoi, niech mu się ten obiad uleży trochę w brzuchu. O, pływają. Woda już oczywiście zmienia kolor, bardzo szybko u nich zmienia. No i dobrze, niech się kąpią. Dwa razy na dzień im się tu wodę wymieni, to nie mają tragedii. Apetyt mają, rosną jak na drożdżach. Jeszcze z tydzień, dwa i pewnie się puści już do wszystkich. Zobaczymy jeszcze, co u tej bandy słychać. Jak tam się macie? Wszystko w porządku? No chyba w porządku, oprócz tego, że oczywiście woda to jest zasypana, to jest obowiązkowo kilka razy na dzień muszę do niej zachodzić i jej czyścić te poidełko, ale poza tym to w porządku jest. Widzicie, karmidła też nie ma większego sensu, ona wszystko zakopuje, bo bardzo lubi kopać, no ale dobrze, uczy te maluchy już życia w samodzielności, bo pewnie dosyć szybko je porzuci, ale bardzo ładnie wszystkie obsiada. O, ten żółty to zawsze tutaj spod niej wygląda. Wszystkie obsiada bez problemu, ogrzewa. Dobrze się nimi zajmuje. Oby tak dalej. Jeszcze jedno mam bojowe zadanie na dzisiaj. Nóżki do bramy chcę przykręcić po drugiej stronie, także jak będzie otwarta, żeby się nie przymykały od wiatru, bo dzisiaj prawie sobie bym cały bok w Skodzie przerysował. No na styk wyjechałem, bo niestety ta brama, wiadomo, lata na wietrze. Jak jest otwarta, a tak to będą nóżki, się podeprze i bezpiecznie podczas takiej brzydkiej pogody będzie się wyjeżdżało. I wjeżdżało. Ostatnio też wjeżdżałem, to chyba 3 czy 4 razy wysiadałem, żeby je pootwierać, czymś popodpierać, to po deskę, to po coś. Tak, to nóżki się wkręci, te wkręty do metalu mam i będzie elegancko. Się zastanawiałem, czy one tutaj sięgną, ale to na spokojnie, z zapasem nawet. No gdzieś tutaj ją się zamontuje. No to przykręcamy.
Działa perfekcyjnie, przynajmniej na tej połówce. Łatwo sobie można tutaj cyk odgiąć, cyk założyć. Francja, elegancja, teraz nie ma opcji, że mi wiatr to wypchnie. Należy teraz powtórzyć operację na drugim skrzydle. Będzie luks, albo taką rurkę jeszcze tutaj wkopać. Też by można było. I wtedy bez kręcenia. No ale nie mam takiej rurki, bo tam wkopałem. To niech trzyma płotek, już tam nie przerabiam. A mam drugą nóżkę, te nóżki tanie, 7 zł sztuka. Można przykręcać. Obydwie nogi przykręcone. Kolejny sukces dzisiejszego dnia. Dobrze zrobiona robota. Trochę pewnie głupio to będzie wyglądało z zewnątrz. No ale co z tego? Obita Skoda też by głupio wyglądała. To lepiej już te nóżki na bramie. Nie są takie tragiczne. Nie różnią się aż tak bardzo kolorem. Teraz można sobie... Ale zrobiłem. Patrzcie, tu mi blokuje o ten dzyndzel. I teraz o, taka to robota. Tego nie przemyślałem. No tak będę musiał to zamykać, jeszcze tą nóżkę tutaj odtegacać. No nic, to tak będzie. Idą, idą, próbują przejść do lasu. A to już przejścia nie ma. Chciałem powiedzieć niestety. Ale na szczęście macie taki kawał podwórka, tutaj się gośćcie, a nie po lasach. Namiot właśnie podlałem. Coś tutaj rośnie pomału. Najlepiej to ta rzodkiewka. Tam czy jakieś cebule wychodzą, nie wiem, albo to jakaś trawa przebija. Tutaj coś ładnie zaczęło kiełkować, czyli pewnie majeranek. O ile to to, ale chyba to. No i dobrze, tutaj sałata powinna być, ale nie wiem, co to za roślinki są. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Dzisiaj za żadną porządną robotę się nie brałem, ale kilka mniejszych takich prac się zrobiło. Najważniejsze, że już malutka z tą drugą kurką będą miały spokój. Nikt im tam nie będzie przeszkadzał w procesie wysiadywania jajek. No i co tam, bramę się zrobiło, resztę tamtych sadzonek posadziło. No i tak dzień zleciał. Już wieczór, ale dzisiaj mniej roboty. Kiedyś trzeba też trochę odpocząć. Na dniach muszę się brać tutaj za te gniazdo. Szara kurka teraz tutaj się przeniosła. No tak nie może sobie miejsca znaleźć. Tu polata, tam polata, ale taka jest. Szuka tej malutkiej, a malutka jest nad tobą. Jajka wysiaduje. Na dniach się będę musiał wziąć tutaj za te gniazda dodatkowe, bo trochę ciasno się robi dla wszystkich. Dużo jajek jest teraz w jednym gnieździe. Dzisiaj już zebrałem z 20 jajek. Tutaj są jeszcze 3 i ta kurka na szczęście poleciała. Może nie będzie siedziała. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia jutro o 7 rano. Na razie, cześć!